O, proszę bardzo. Poranna kawucha i pijemy. I widzimy się za chwilę. Gęstsze trzeba.
Gęstsze?
Wylatuje z tej macki, kurwa, chujowe się.
Patrz, co znalazłem.
O kurde.
To może być Lux Torpeda.
No zajebiste będzie.
Pochwal się, Joker, co robisz.
Zalewamy za dylatacją cementem, betonem zalewamy, żeby po prostu, o, te luki tutaj nie było. To musimy robić tak. O, teraz jest fajne, gęstsze. No tam jest za rurką, wiesz, na rurce za dużo zostaje.
Mhm.
O, teraz to robi zajebiście. Ktoś by chciał jakąś robotę w wykonaniu naszym, to zapraszam do współpracy. Mail, ten mail jest, nie, maila nie ma w opisie, nawet nie ma maila, widzisz.
Nie mamy maila firmowego, no.
Zobacz. Nasze motto to jest tak: pluć, łapać i po dupie się drapać. O.
A gwarancja dobra, my się nie znamy.
No. A jak ktoś będzie chciał fakturę, no to działalność założymy najwyżej.
Idzie to jakoś?
No coś tam, czy nie, coś jakoś idzie, nie? No, to wiesz. To robimy pierwszy raz. Kierownik budowy mówił, żeby to cementem zalać. Będzie dobrze.
Zaczniecie robić z tyłu.
Nie wiem, tutaj już skończymy.
Nie, bo muszą tu skończyć.
Tu. <laughs> No, dobrze robimy?
Jak oni za tydzień dopiero będą płytki kłaść.
Ale kaleczymy, nie? Ale po swojemu robimy. Nie mamy wprawy na kielni ani na tym. Wiesz, fachowcy to pach, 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 pach.
A ten grzejnik nie trzeba było, nie trzeba było pomalować ten grzejnik już.
Tak to wygląda. On będzie zakryty. Nie mów, bo zaraz ludzie będą pisać, że trzeba malować. Cyk! Mamy zrobione. Tak to wygląda, tak to się prezentuje, proszę Państwa. Cyk, zrobione. Wszędzie jest. O, tutaj. Elegancko. No, tutaj daliśmy piankę pod ten kątownik. Mogliśmy go wyciąć, ale on jest tutaj do drzwi. I daliśmy piankę pod spód. Co wyszło, to wyszło. To się obetnie. Nie żałowaliśmy tego materiału tam pod spód. I za parę dni kafeleczki idą w ruch. A jak? Trzeba będzie chyba takie jak tutaj są, co? Ładne? O, chyba te damy tak samo.
Kurwa Majka, nie szczekaj. Na kogo ty szczekasz? Co? Na kogo szczekasz? Powiedz mi, na kogo szczekasz? Hm? Kulka. Zrób porządek z córką. Kury kupiłaś, babcia?
Nie, synek mi kupił. Synek kupił kury, żeby babcia nie siedziała, tylko się ruszała.
Kupił?
Babcia ma robić, chodzić, a nie siedzieć.
Tak mówił?
Tak.
Nie no, mówię, żebyś zawsze miał jakieś zajęcie i się z czegoś cieszyła po prostu.
No, no.
Co, już niosą jajka?
No pewnie już 4 zniosły.
Co ty gadasz?
Wczoraj,
To już jest produkt, to opłacały się te kury, co?
no opłacało się no 45 zł jedna, ale to...
O kurde, to ile jajków muszą nanieść, nie?
No pewnie, ale jest koło tego zajęcie, robota, chodzisz.
A powiedz, jakie dobre te jajka, nie?
No, dobre są jajeczka babci.
Z mieszanki, nie? Karmione mieszanką.
Tak, zbożem swoim.
Jeszcze szyb.
Ojej, człowieku, to takie składała, bo
Miki? Chcesz tam Miki wziąć? Proszę.
oni chcą jajka, mówi te od pani.
O, i bach.
No.
O! <laughs> Ty. Gadzino mała. Co tam? A co ci mama ubrała jak na grzybobranie jakieś, co? Gumofilce takie?
Ona sama se ubrała.
Uważaj, kopie. <laughs>
Tamten zdjęła.
Kop piłkę. Pokaż, jak kopiesz Miki.
Może
Nie wiem.
chcesz iść zobaczyć te jajeczka i kury?
No chodź.
Chodź, idziemy.
Ale kogut widzę nowy jest.
A jak?
Idziesz też? To ona też chce.
Czerwonego koguta. Chodź.
Zobacz. Daj. Idziesz Koko zobaczyć?
Tak. Czekaj, ja ci wezmę te jajka.
Tak? Wołaj babcię.
Baba.
<laughs> A co ty masz za gumowce ładne? Mama kupiła? Fajne? <laughs> Ta, już się będziesz tarzać, nie?
Idziemy do tego, do kurnika.
A takie małe na razie.
No przecież, człowieku, to są młode kureczki.
Tak?
Dopiero. Ja to liczyłam, że oni za 2 miesiące się zaczną nieść. A myśmy wczoraj przywieźli, po tego dałam im pszenicy, wody. O Jezu, jakie głodne były, piły. Cały garnek wody wypili. Ty, ja przyjeżdżam z tego, przyjeżdżamy tam, słucham.
Jajo.
<laughs> Tak, jajo tam pójdzie.
No i przyjeżdżam, ja patrzę człowieku, oni wszystką wodę, calutki taki dwulitrowy garnek wypili, pszenicę zjedli, wsypałam im na noc drugą, garnek umyłam, wody świeżej dałam. Patrzę na ziemi jajka, ja zbieram.
Tak?
No i dzwonię.
Ale że żadna inna nie zjadła, bo one, wiesz, takie są.
Nie, albo oni są w zagrodzie swojej.
Aha, na razie tam.
Tak, na razie, a jutro będziemy tak skrzydełko jedno obcinać, bo one są młode, silne, a jak wypuszczę, wiesz, patrz jak jaszcząb kołuje nad naszymi kurami.
Tak.
O, o,
O, o. Ale zajęcie masz.
no <laughs> i słuchaj, i musimy im skrzydełko jedno podciąć, ja wiem jak, Marek będzie trzymał.
<laughs> Pióro, pióro, o to chodzi, nie? Bo to nie jest skrzydło, tylko pióra się podcina.
No pióra w tym skrzydle, jednym, tylko jedno z jednego skrzydełka się pióra obcina, bo te stare będą ich ganiać, wiesz?
No, żeby nie uciekło. Myślisz?
No pewnie, no. Ja ci przyjeżdżamy, ja idę, mówię, zobaczę do tych swoich kurek, jak oni tam żyją. Ja patrzę, jajka na ziemi, jedno, drugie, trzecie, czwarte. Mówię, Matko Boska, dzwonię do Marka, mówię, Marek, ja jajka pozbierałam. No to no, jak ci się zniosły stare kury, no, a w dzień nie zbierałaś. Te nowe, co ty kupiłeś, co ty opowiadasz? No, mówi, muszę przyjść zdjęcie zrobić, jak będziesz trzymać jajka i kurkę. Ale jakie ładne. A i kupił jednego koguta do tych kurek, czerwonego.
Tak?
No.
No bo tamten by zawał dostał, jakby zobaczył tyle nowych. <clears throat> Ale rosołek, zobacz, chodzi z kurkami, a ten nie ma, jedną ma tylko.
A ten, cholera, ten biały go bije.
A rosołek ma... No.
No w ten czas kupiliśmy dwa koguty i to jeden padł. Coś nie był, coś był chory.
No. Idziemy. Idziemy ten, zobaczymy.
Zobaczymy kurki.
Ona nie boi się. Wiem, pilnuję ją, dobra.
Ja.
Jest z kobietami. No jest ze mną cały czas, pilnuje się sama.
Tak.
Koko, zobacz jaka ładna mała.
Ona jest koko. Ona jest koko.
O, chcą iść, chcą iść.
O. O.
Wołaj Koko, żeby szły na ogród. Marcelina, wołaj.
O, koko, koko, koko. Chodźcie, o tego.
O, idzie rosołek.
Ten jest ciężki, on już ledwo tak jak dziadek Bolek już podskakuje. <laughs>
<laughs> No. O, zobacz. Hop, hop.
O. Jakie tam kaczuszki były. Ja, Marek mówi, ale by może takie kaczuszki ładne, ale tu jakby ze trzy gęsi, o Jezu, oni by se pasły, ani by kosiarki nie trzeba było, tak by wykosili.
Tak? A ja nie lubię gęsi, bo mnie udziobała w dupę, jak mieliście.
<laughs> Jak byłeś mały.
No.
<laughs>
Zawsze się bałem.
O, koko, nasze koko.
Zobacz, Marcelina, ile koko.
A jajko?
Chodź.
Nie ma?
Idziemy do koko.
Koko, koko, koko. A jeszcze wodę macie, pszenicę macie.
Patrz, a tu co tam jest za koko? Taki gołąb, zobacz, gołąb tu się niesie.
Tam gołąb się niesie. Tu ty wariatka. No ja się cieszę robotą.
<laughs> Zajęcie jest. Jajek masz trochę?
No. Pewnie. I znowu wam uskładam świeżych gdzieś jajeczek.
Ciasto dobre wychodzi. Torty, ale piękne biszkopty, jakie aż pomarańczowe.
No. Tak. Tak, tak, pięknie. Same swoje zboże, pszenica, pszenżyto, jęczmień, owies, groch, kukurydza. Człowieku, to jest same wszystko z naszego pola.
No.
No,
Idziemy, Marcelinka, otwórz babci.
i dziadek tak tego robił taką mieszankę. I patrz, przyjeżdżają teraz tu do domu.
Tak?
No pewnie.
Po dziadka mieszankę?
No, był teraz w niedzielę dwa woreczki
Bo widziałem, tata ukręcił trochę tam mieszanki dziadkowej.
z Adrian, z Bartkiem, no.
Tak, no.
Namieszali, bo jeszcze jest zboże, jeszcze są zboża. No i tego. I teraz jeszcze raz namiesza, będzie jeszcze. No i dobrze idzie.
Daj jej jajo, ona zobacz jak. Jajo chcesz? Pomożesz nieść?
No to. No.
Tylko nie rzucaj, tylko trzymaj i mamie damy. Dasz mamie jajo? Żeby ci ugotowała?
Ty, a gdzie Przemuś poszedł?
Kawę wstawiamy, musimy trochę ten przemyśleć, no.
No wypij, tak, tak, tak.
Wypijemy, bo to nie sztuka się narobić, sztuka jest zarobić, a się nie narobić, nie?
Dobrze. Nie. Dobrze, dobrze robi.
Można porąbać w jeden dzień i zakwasy dostać.
Wariować. Nie, nie, nie wariować, nie, nie przesilać, nie wolno, bo to jest jednak ciężka robota, no człowieku, rąbanie, trzeba mieć siłę do tego.
No.
O, porąbać, a chwilkę.
Mieliśmy dzisiaj właśnie rozkładać tą agrowłókninę pod ogóreczki tą czarną, ale ten.
Nie, wiatr, no.
Wiatr jest. No. To będzie więcej siłowania niż ten.
Tak, tak.
Roboty.
Mhm.
Chyba to dzisiaj porąbiemy tak na spokojnie.
No ta, tu nie przyniosła?
Co?
A, jajo, koko!
Mamie dałaś?
Koko, jajo! I cały czas. A no to przyniosła.
Młode, te młode, co tego.
Daj babci, baba.
Babcia, oj, nie zbij.
Nie, no przyniosła, niosła, <laughs> tak? Ja mówię, co ona nie niesie?
A w środku jest koko? Posłuchaj, czy koko jest w środku. Do ucha daj. Jest koko?
Tam jest koko.
Nie, nie rzucaj tylko.
Nie rzucaj rybcie, trzymaj.
Trzymaj, żeby nie spadło.
Ty i takie ładne,
A czemu daliście jej jajo?
No chciała przynieść jajo.
już takie ładne jajeczka, no. No. Nie, to nie babcia, to ja, babcia uskłada ci do... No.
Macie babcia ugotować to jajo?
Ugotować jajo?